No, zaczniesz to kręcić, czy nie? Jedziesz, kręcisz, czy... Jedziesz, dobrze, dobrze. Wycofaj się, Zbysiu, troszeczkę, wycofaj się. Tylko nie wpadnij, nie wpadnij. No, idź, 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 tak, tak. No, musisz kręcić, musisz kręcić. Dobra, dobrze, ale powoli, powoli, powoli. Powoli, powoli, powoli. No, kręcisz, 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 kręcisz. Ta ryba jest tam, no dobrze, kręcisz. Tutaj troszkę skręć. O, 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 tak. Powoli, powoli, no musisz jeszcze kręcić. Musisz kręcić, musisz kręcić, dobra. No, kręcisz, kręcisz. Ściągaj.
Mają
No, dobrze, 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 powoli, powoli, powoli. Powoli, powoli, powoli. Powoli, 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 powoli. Dobrze, poczekaj, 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 już masz ją, już, już tutaj, już nie kręć, już nie kręć. Teraz powoli, poczekaj, niech ona się troszkę zmęczy. Podprowadź ją, podprowadź ją. Dobrze, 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 musisz ją... Nie wiem, gdzie ona jest. Tutaj na płyciznę ją dawaj, na płyciznę. Idziesz na płyciznę, powoli, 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 powoli. Ale rybal, ale rybol, ale rybol, ale rybol. Mamy drugiego rybola, dobra, Zbyszek. Okej.
Jakiś inny.
A, to to samo. Nie wiem, zaraz pan nam powie. No, Zbyszek, jak było?
Fajny. Fajny.
Fajna ryba?
Mhm.
Dobra.
Jakaś krwista bardzo, bardzo, bardzo krwista.
Jaka?
Bardzo jakaś taka inna, naprawdę.
No to coś innego jest. Zaraz się dowiemy, co to jest. Zbysiu? Hej, pokaż się. No, fajnie. Okej.